Bakteryjne zapalenie płuc, przyczyny, objawy, leczenie. Bakteryjne zapalenie płuc to stan zapalny mikreska płucnego wywołany przez bakterie. Na bakteryjne zapalenie płuc nara kreska ONSZW baszcza osoby z osłabioną odporności, m.in. dzieci i osoby starsze. Jakie są objawy bakteryjnego zapalenia płuc? Czy bakteryjne zapalenie płuc jest zaraźliwe? Na czym polega leczenie? Bakteryjne zapalenie płuc to stan zapalny mikreska płucnego obwodowo od oskrzelików kotcowych wywołany przez bakterie. To w banie bakterie S najczęstsze Z przyczyn zapalenia płuc. Rzadziej wywołuje wirusy, grzyby i inne czynniki. Bakteryjne zapalenie płuc, przyczyny, czynniki ryzyka. Bakteryjne zapalenie płuc najczęściej jest wywoływane przez pneumokoki, czyli dwoink zapalenia płuc, Streptococcus pneumoniae. Inne bakterie, które mogą odpowiada za zapalenie płuc, to pałeczka grypy Haemophilus influenzae, gronkowiec złocisty Staphylococcus aureus, enterobakterie, głównie Klebsiella pneumoniae, czyli pałeczka zapalenia płuc, pałeczka ropy błękitnej Pseudomonas aeruginosa, i bakterie beztlenowcowe. Wówczas mamy do czynienia z typowym bakteryjnym zapaleniem płuc. Jeśli zapalenie płuc jest wywołane przez nietypowe bakterie, wtedy diagnozuje się atypowe zapalenie płuc. Do grupy bakterii atypowych odpowiedzialnych za rozwój zapalenia płuc należy kreska, Mycoplasma pneumoniae, mykoplazmatyczne zapalenie płuc, chlamydia Chlamydia trachomatis, Chlamydophila pneumoniae, chlamydiowe zapalenie płuc oraz Legionella pneumophila. Czynniki ryzyka, czyli okoliczności sprzyjające zachorowaniu na bakteryjne zapalenie płuc, to stan obniżonej odporności organizmu, m.in. dzieci, osoby starsze, przewlekłe choroby układu oddechowego, np. przewlekłe zapalenie oskrzeli, rozedma, rozstrzenie oskrzeli, przewlekłe choroby układu KR-enia, np. wady serca, zmniejszenie odporności organizmu, np.
Wskutek innych chorób palenie papierosów zaka kreska e nie wirusowe, ZW baszcza grypa zaka kreska e nie szpitalne bakteryjne zapalenie płuc, drogi zaka kreska e czy bakteryjne zapalenie płuc jest zaraźliwe? Tak, mo kreska nasieniem zarazi od chorego CZ człowieka lub osoby, u której zaka kreska e nie przebiega bez wyraznych objawów. Bakterie S przenoszone w powietrzu w drobnych kropelkach wydzieliny z dróg oddechowych, które wdychamy przebywajce w bliskiej odległości od chorego. Do zaka kreska e mo kreska e tak kreska e doj w wyniku dotykania rzeczy, które miały kontakt z chorym. Bakterie przenoszone S na skórze RK, którymi dotykamy chorego lub ska kreska one przez niego przedmioty, na przykład ze skóry RK przedostaj się do dróg oddechowych podczas dotykania ust. Bakteryjne zapalenie płuc. Objawy typowego bakteryjnego zapalenia płuc to nagba, wysoka gor CZK, CZ stopowy kreska E 40 stopni. C dreszcze, zlewne poty, silne osłabienie, kaszel Z kreska ilości wydzieliny, bóle w klatce piersiowej, duszno kreska nym stopniu nasilenia zapalenie płuc wywołane przez atypowe bakterie charakteryzuje się skrytym, powolnym początkiem prawidłow lub umiarkowanie podwykreska temperatur ciała, suchym kaszlem, niewielkimi odchyleniami w badaniu fizykalnym klatki piersiowej. Występują równie kreska objawy z innych układów ni kreska układ oddechowy, takie jak dwukropek bóle mi, ni i stawów czy biegunka. Stan ogólny chorego zwykle jest dobry, homo kreska e byci kreska kiw zaka kreska eniu legionella. Bakteryjne zapalenie płuc. Diagnostyka. Przy podejrzeniu bakteryjnego zapalenia płuc wykonuje się rentgen klatki piersiowej, badania krwi, morfologia, wskaźniki ostrej fazy, CRP, OP, PCT, badania mikrobiologiczne, posiew materiału z dróg oddechowych i antybiogram. Warto wiedzieć, kreska S poród wszystkich zaka kreska et układu oddechowego. Najwięcej trudności z ustaleniem patogenu wywołującego chorób sprawia w banie zapalenia płuc.
Szacuje się, kreska F zale kreska noci od dostatecznej pnoci do metod diagnostycznych, posiewy, wykrywanie obecności antygenów, przeciwciał i materiału genetycznego drobnoustroju. Czynnik etiologiczny udaje się wykryć jedynie w 20-60% przypadków. ZWZGL na du kreska czasoch bonno większości metod, ustalenie czynnika chorobotwórczego następuje dopiero po wdrożeniu leczenia. Bakteryjne zapalenie płuc. Leczenie w przypadku typowego bakteryjnego zapalenia płuc stosuje się doustnie antybiotykoterapii. W większości przypadków trwa ona 7 dni. Leczenia typowego zapalenia płuc różni się od leczenia typowego zapalenia płuc stosuje się inne antybiotyki, najczęściej z grupy makrolidów. Antybiotykoterapii stosuje się zwykle przez 2 do 3 tygodni. Krótsze leczenie mokreska E prowadzi do nawrotu choroby. W trakcie zapalenia płuc nale kreska Y bezwzględnie pozostaw w domu, w ci kreska szych przypadkach w szpitalu. Bakteryjne zapalenie płuc, powikłania powikłaniem bakteryjnego zapalenia płuc mokreska E by między innymi ropień płuca czy wysikowe zapalenie opłucnej.